Ireneusz Poznański. W tym tygodniu prosta sytuacja. 5S, ale niekoniecznie dla ludzi, którzy pracują w tych obszarach, czyli dla właścicieli. Załóżmy sobie, jest sytuacja, organizacja, podział na obszary. Każdy obszar produkcyjny ma swojego właściciela i w tym każdym obszarze produkcyjnym, który ma swojego właściciela, mamy odpowiedzialność za ten obszar. Ale w ramach tych obszarów funkcjonują również inni ludzie, inni pracownicy, na przykład pracownicy utrzymania ruchu albo ustawiacze. I co z tym możemy zrobić? Ustawiacze maszyn albo ktoś, kto je przezbraja. I co z tym możemy zrobić, kiedy w naszym obszarze funkcjonują również inni pracownicy, którzy, mówiąc wprost kolokwialnie, czasami wydaje nam się, że bałaganiem albo nie przestrzegają naszych reguł. Spotkałem się z taką sytuacją i to jest całkiem niezła sytuacja do opowiedzenia, ponieważ wydaje mi się, że jesteśmy już tutaj w przededniu zorganizowania tego całego wydarzenia. Dwa audyty się odbyły, już mówię, o co chodzi. Pracownicy, którzy zajmują się przezbrajaniem maszyn i ich ustawianiem, przychodzą do obszarów, na zatrzymanych maszynach wykonują pewne czynności związane z nowymi mechanizmami, oprzyrządowaniem na tych maszynach. No i oni jak to wykonują, no to mają w swoim takim zwyczaju, mieli raczej w swoim takim zwyczaju, żeby to zostawić, uruchomić i jest sukces. Natomiast problem polega na tym, że oprócz tego, że zostawiali to z sukcesem i działającą maszyną, zostawiali jeszcze tam czasami różne swoje rzeczy, nie? Typu odkręcone elementy konstrukcyjne, jakieś śruby, jakieś klamry, uchwyty, przewody, czasami też niestety śmieci, różne jakieś opisy, kartki, nie wiem, silikony itd. itp. I to oczywiście bardzo przeszkadzało, co nie jest dziwne, właścicielom obszaru, którzy w tych obszarach pracują, że oni sobie robią, a ktoś im tam bałagani, nie? I to było zawsze też niezgodnością na audytach, które są wykonywane dla tych właścicieli obszarów. Po kilku takich wydarzeniach doszliśmy do wniosku, że warto jednak tych wszystkich pracowników, którzy zajmują się ustawianiem maszyn, zebrać w zespół, uzgodnić z ich kierownikiem, jak to ma wyglądać i określić wymagania w ich kierunku. I uwaga, udało się. Udało się, bardzo konkretni ludzie, bardzo rozsądni, udało się zweryfikować zakres arkusza audytowego specjalnie tylko i wyłącznie dla tych pracowników, którzy wchodzą w nie swoje obszary i w nich operują. I zostały zwrócone uwagę na takie aspekty jak odkładanie, miejsce odkładania komponentów, które są używane przez pracowników, zachowanie czystości, tam jeszcze Dbałość o usuwanie pozostałości z pracy maszyn, które są w ich kompetencji, te pozostałości, oni powinni się tym zajmować. Itd. Itp. Jeszcze jest kilka tam spraw związanych. Całe zaplecze techniczne, miejsce, gdzie ci pracownicy przezbrajający trzymają swój sprzęt, też wymagało pewnego takiego uregulowania wizualnego. Rutyny rutynami, normy normami, ale najważniejsze w tym wszystkim okazało się to, że ci pracownicy, z którymi zrobione były przeglądy, ustalane kryteria, oni zaczęli o tym rozmawiać. Czasami troszeczkę może się kłócić, ale ważne było to, że w końcu ustalono pewne zasady. I te zasady zostały przez nich potwierdzone. A jeżeli zostały przez nich potwierdzone i oni je wypracowali, to są jak najbardziej ich. W związku z powyższym mamy coś. Mamy coś bardzo, bardzo bliskiego oczekiwanego rezultatu. Jesteśmy po dwóch audytach w tym obszarze. Z postawy pracowników, ich zachowania, ich podejścia wnioskuję, że jest szansa, bo są to bardzo rozsądni ludzie, którzy nie chcą sobie nawzajem przeszkadzać, tylko chcą sobie pomagać. A najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby reguły były określone i przestrzegane. W związku z powyższym 5S dla ludzi odwiedzających obszary, które nie są ich, też warto zrobić, też warto wydzielić. Jeżeli trzeba, jest taka konieczność, warto z tego zrobić system audytowy, przeglądać i uczyć przede wszystkim poprzez audyty tych pracowników, czego się od nich oczekuje, jak ma to wyglądać. To może dotyczyć pracowników ustawiających, przezbrajających, pracowników na przykład logistyki, jeżeli za bardzo bałaganią. Może to dotyczyć pracowników utrzymania ruchu, kogokolwiek innego, kto operuje w obszarze nie swoim, a zdarza mu się nie mieć wobec tego obszaru specjalnej troski. Co oczywiście nie zwalnia z odpowiedzialności za, że tak powiem, nadzorowanie standardu tej przestrzeni pracy przez właściciela tegoż obszaru. Niemniej jednak bardzo, bardzo pomaga, bo jeszcze raz powtarzam, świadomość 5S, Lean Manufacturing buduje się tutaj, w głowie i tam ma następować permanentny proces programowania zachowań w kierunku oczekiwanym przez organizację. Dlatego też działa to i miejmy nadzieję, że będzie działać jeszcze dalej. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego. Ireneusz Poznański. Pozdrawiam. Kuźnia Produktywności.